Najczęstszą chorobą przewlekłą, z którą zgłaszacie się do gabinetu medycyny estetycznej, jest choroba Hashimoto. I tutaj macie często pytania, jakie zabiegi możecie wykonać z tą chorobą. Na to pytanie odpowiem właśnie w tym filmiku. Na początek wszystko, co już wiemy, ale zawsze to powtórzę. Każdy z nas jest inny. Każdy z nas choruje inaczej, każdy z nas ma inny przebieg choroby. Choroba Hashimoto u osoby A jest nierówna chorobie Hashimoto u osoby B. Dlatego koniecznie zawsze przed jakimkolwiek zabiegiem skonsultujcie swoje badania, swoje objawy dolegliwości z lekarzem, który ten zabieg będzie wykonywał, żeby mieć pewność, że wszystko jest jakby dograne, dogadane, że wszystkie są karty, powiedzmy, wyłożone na stół, żeby można było dobrać dla Was indywidualny tok leczenia, indywidualne zabiegi, bo przede wszystkim najważniejsze jest zdrowie, a zabiegi z medycyny estetycznej są trochę zawsze pod tym. Zdrowie zawsze będzie najważniejsze i to, jak się czujecie, też zawsze będzie najważniejsze. Choroba Hashimoto jest to przewlekłe zapalenie tarczycy o podłożu autoimmunologicznym. Jest to także jedna z najczęstszych przyczyn niedoczynności tarczycy. Jeśli chodzi o tą chorobę autoimmunologiczną, bo w tym właśnie tkwi szkopuł, jest to choroba, która sprawia, że nasz własny organizm produkuje przeciwciała przeciwko własnym tkankom tarczycy, czyli tak jakby sam siebie atakuje, sam chce zjeść i zniszczyć ten nasz gruczoł tarczycowy. Często na liście przeciwwskazań do zabiegów z zakresu medycyny estetycznej widzicie, że widnieją tam choroby autoimmunologiczne i dlatego często ciekawi Was, czy faktycznie tak jest i czy faktycznie z chorobą Hashimoto nie możecie wykonywać większości zabiegów. Tutaj powiem Wam, że choroba Hashimoto jest jedną z takich specyficznych chorób autoimmunologicznych, też dlatego, że właśnie te przeciwciała są skierowane przeciwko tarczycy, a nie przeciwko wszystkim ogólnie tkankom w naszym organizmie, więc sama z siebie jest trochę, powiedzmy, tej takiej kategorii pośredniej, jeśli chodzi o zabiegi z zakresu medycyny estetycznej, ale różnica jest taka, że często choroby autoimmunologiczne idą ze sobą w parze, czyli to nie jest tylko jedna choroba, ale także są inne pozostałe choroby, które mogą być właśnie z grupy autoimmunologicznych, które towarzyszą Wam i są także Waszymi chorobami przewlekłymi. W takiej sytuacji trochę sytuacja wygląda inaczej, dlatego że jednak jeśli jest więcej tych chorób autoimmunologicznych, to trochę postępujemy właśnie inaczej, ale jeśli jest to izolowana choroba Hashimoto czy izolowana niedoczynność tarczycy, spokojnie mamy cały szereg zabiegów, które jednak możemy wykonać. Zanim jednak zdecydujemy się na zabieg, warto jest sprawdzić, czy nasza choroba jest uregulowana.
Co to znaczy, że jest uregulowana? Przede wszystkim patrzymy na to, jak się czujemy, jak się czujecie i to nie tylko na przestrzeni ostatniego tygodnia, ale na przestrzeni ostatniego pół roku czy roku. Jakie jest dawkowanie leku, jakie jest przyjmowanie leku na tarczycę w tym czasie, czy na przykład były wahania, czy były wahania w badaniach i to jest właśnie ten drugi punkt, czyli jak jest ustabilizowany Wasz poziom tarczycowy, poziom hormonu tarczycy, czyli TSH i FT4. Natomiast to, co też jest istotne, nie patrzymy na przeciwciała antytarczycowe, czyli tutaj w tym wypadku najczęściej jest to anty-TPO, dlatego że one będą podwyższone całe życie. Nie będziemy oczekiwać, że przy uregulowanej chorobie te przeciwciała nagle spadną i nagle ich nie będzie, bo one będą całe życie, bo taka też jest specyfika tej choroby. Patrzymy zatem na wahania TSH, patrzymy na wahania FT4, patrzymy na Wasz nastrój, na Wasze samopoczucie i na wszystko to, jak wyglądały Wasze ostatnie miesiące i to jest dla nas najważniejsze. To, co jest też istotne, jeśli chodzi o zabiegi z zakresu medycyny estetycznej i choroby Hashimoto, jest to, że czasem ciężko jest przewidzieć rezultaty zabiegów, jakie będziemy mieć przy tej chorobie. O co mi w zasadzie chodzi? Chodzi mi o przykład taki, powiedzmy, najbardziej obrazujący to wszystko przy zabiegu powiększania ust. Jeśli jest faktycznie choroba Hashimoto i choroba Hashimoto jest chorobą aktywną, przy powiększaniu ust ciężko mi jest przewidzieć, czy ten kwas, który będziemy podawać do ust, będzie utrzymywał się w Waszym organizmie 2 miesiące, czy raczej 3 lata. Czyli czy to będzie krócej, czy dłużej. Standardowo zabieg powiększenia ust powtarzamy po mniej więcej 9 miesiącach, 12 miesiącach, czyli ten efekt utrzymuje się około roku, ale przy chorobie Hashimoto może to pójść w dwie strony. Może to być krócej i może to być naprawdę bardzo długo. Ciężko mi jest powiedzieć, u kogo tak będzie, to jest zupełnie nie do przewidzenia, jedynie tylko sprawdzenie i obserwacja danego pacjenta, obserwacja siebie może nam powiedzieć, jak to właśnie wygląda w danej sytuacji. Najczęściej jednak jest tak, że jeśli u kogoś ten efekt utrzymuje się dłużej, to będzie utrzymywał się dłużej za każdym razem, też przy każdym zabiegu. Jeśli u kogoś utrzymuje się krócej, to będzie utrzymywał się krócej, bo taka po prostu jest tendencja danego organizmu, danej osoby. No dobra, powiedziałam Wam już takie najważniejsze punkty, najważniejsze informacje odnośnie tego, jak traktować chorobę Hashimoto i zabiegi z zakresu medycyny estetycznej. A teraz najważniejsze, czyli jakie zabiegi możecie wykonać przy swojej chorobie. I może zacznę od tego, o czym już wspomniałam, czyli od tego kwasu hialuronowego, na przykład do powiększania ust albo do wolumetrii, do wypełnienia doliny łez, czy generalnie drobnego wypełnienia tych drobnych zmarszczek na twarzy. I tutaj jak najbardziej możemy działać przy zachowaniu tego, że choroba jest ustabilizowana, uregulowana i też z zastrzeżeniem, że czujecie się dobrze, wasze samopoczucie na to pozwala i Sam obraz kliniczny Waszej choroby właśnie na to pozwala. Innym zabiegiem, drugim zabiegiem bardzo popularnym, który oczywiście jak najbardziej możecie zrobić, jest to zabieg z toksyną botulinową, czyli z tym popularnym botoksem, na zmniejszenie i redukcję zmarszczek mimicznych, w zasadzie na okolicy całej twarzy, a także w innych obszarach, jak na leczenie nadpotliwości czy leczenie bruksizmu właśnie tą toksyną. Kolejne zabiegi, które bym wykonała przy chorobie Hashimoto, to są zabiegi laseroterapii. Tutaj spokojnie możecie poddać się takim zabiegom, polepszyć jakość skóry, zrobić ten peeling laserowy, pozbyć się drobnych zmarszczek i ujędrnić tę skórę i to będzie jak najbardziej ok. Kolejnym popularnym zabiegiem, który możecie wykonać, to są zabiegi z dermapenem, czyli mikronakuwanie całej skóry na odświeżenie, regenerację, drobne zmarszczki, rozstępy będzie jak najbardziej ok. Tak samo możecie wykonać radiofrekwencję mikroigłową, czyli znowu nakuwanie, podgrzewanie niewielkimi igiełkami i to także zastymuluje fajnie skórę, poprawi jej jakość, poprawi jej kondycję i zmniejszą się te drobne zmarszczki, więc jak najbardziej także tutaj to polecam. Kolejną ważną grupą dla Was, dla osób z chorobą Hashimoto, ale także dla całej medycyny estetycznej, to jest cała grupa stymulatorów. I tutaj wiem, że to wszystko dobrze wiecie, że są stymulatory, które działają trochę słabiej, trochę mocniej i ta grupa jest taką grupą jakby powiedzmy w takiej strefie szarej, strefie mieszanej, bo niektóre zabiegi możemy wykonać, niektórych nie powinniśmy wykonywać, ale tutaj też wszystko w zależności od tego, jaka jest moc zabiegu, jaka jest potrzeba skóry. Generalnie więcej tych stymulatorów możemy niż nie możemy. Tutaj tak naprawdę patrzymy na ten moment tu i teraz, jak Wy się czujecie, jakie są objawy i jak to było przez kilka miesięcy wstecz, jeśli chodzi o Wasze samopoczucie, Wasze objawy i dolegliwości. Generalnie powiedziałabym tak, że stymulatory są bezpieczne do wykonania przy chorobie Hashimoto, ale tutaj właśnie jest najwięcej tych kluczowych sytuacji, żeby to potwierdzić ze swoim lekarzem przed wykonaniem takiego zabiegu. Czyli jak najbardziej zabiegi z kwasem hialuronowym takim rewitalizującym, ustabilizowanym możemy wykonywać, polinukleotydy, hydroksyapatyt wapnia, kwas polimlekowy, lasery. Takie rzeczy możemy także wykonać właśnie przy chorobie Hashimoto. Z rzeczy, których bym nie robiła przy chorobie Hashimoto, to w zasadzie patrząc też na tą jakość zabiegów, jakość efektu, który możemy uzyskać, to tutaj jednak nie wykonywałabym zabiegu z osoczem bogatopłytkowym. Poszłabym bardziej w kierunku mezoterapii, takiego nawilżenia, takiej stymulacji skóry twarzy czy skóry włosów. A tutaj wszystko dlatego, że jednak w naszym osoczu są te przeciwciała, które mogą także trochę zaburzyć jakby jakość efektu i ten efekt po prostu może być słabszy niż nam się wydawało, niż byśmy oczekiwali po takim zabiegu, więc tutaj może bardziej właśnie skłoniłabym się ku mezoterapii niż ku osoczu bogatopłytkowemu. Jak widzicie, przedstawiłam Wam cały wachlarz zabiegów, które możecie wykonać przy chorobie Hashimoto.
I tutaj faktycznie, jeśli tylko Wasze objawy, dolegliwości na to pozwalają, naprawdę możemy wykonać większość zabiegów, które nam medycyna estetyczna podaje, które nam oferuje. Więc nie blokujcie się na to, że macie tę chorobę, tylko faktycznie popatrzcie szerzej i na pewno to skonsultujcie ze swoim lekarzem. Tak jak Wam powiedziałam też na samym początku i tutaj Wam to powtórzę jeszcze raz, kluczowe jest to, czy jest to choroba Hashimoto jedna, jedyna, czy jest to pewien pakiet chorób autoimmunologicznych, które u Was występuje. Choroba Hashimoto jest chorobą specyficzną i nie chciałabym, żebyście ten filmik też traktowali, przenosili na inne choroby autoimmunologiczne, dlatego że przy chorobach bardziej ogólnoustrojowych te przeciwciała, które krążą, mogą zrobić trochę więcej krzywdy niż pożytku przy zabiegach medycyny estetycznej, dlatego przy innych chorobach niektóre zabiegi mogą być wyłączone i zakazane faktycznie i ta lista przeciwwskazań wtedy jest jak najbardziej aktualna, jeśli chodzi o choroby autoimmunologiczne. Do tego na pewno będzie inny filmik, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania i do wysłuchania. Jeśli chodzi o chorobę Hashimoto, to tutaj te zabiegi spokojnie daję Wam zielone światło, że możecie wykonywać. Jeśli chcecie natomiast dowiedzieć się więcej na temat stymulatorów tkankowych i jakie to są zabiegi i czego spodziewać się od takich zabiegów, to zapraszam Was do filmiku, który tutaj się za chwilkę pojawi. Gorąco zachęcam do przesłuchania, jeśli tylko macie chwilkę czasu. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych filmikach.